Kocham plażę, stada mew, lemoniadę, kosze wiklinowe. Twarz kobiety, fali śpiew, mokry piasek, książki papierowe. Bursztynowe twoje oczy, wiatr nam deszczem rzęsy zmoczył. Bursztynowe twoje oczy, wiatr nas deszczem zauroczył. Wielki błękit o tej
Też można było takie same gadżety od organizatorów pobrać, czyli koszulki, czyli numery startowe. Ja przypominam, że numery startowe warto zachować do samego końca, bo na podstawie tych numerów startowych potem będzie można uczestniczyć we wspólnej biesiadzie. Jak to organizatorzy określili, będzie to posiłek regeneracyjny.
Raz rajd w ramach cyklu Kujawsko-Pomorskie na rowery. Byliśmy w Tucholi, w Brodnicy, w Żninie, jeszcze w kilku miejscach we Włocławku. Także kończymy ten cykl w Toruniu. Cieszymy się, że coraz więcej jest turystów amatorów, kolarzy amatorów. Ten ruch się nam pięknie rozrasta. Bawcie się, aktywnie spędzajcie czas na sportowo. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, urzędnika. Ostre pedałowanie!
mew, lemoniadę, kosze wiklinowe. Twarz kobiety, fali śpiew, mokry piasek, książki papierowe. Bursztynowe twoje oczy, wiatr nam deszczem rzęsy zmoczył. Bursztynowe twoje oczy, wiatr nas deszczem zauroczył.
Wielki błękit o tej porze. Trudno znaleźć cię nad morzem. Jesteś moim dobrym znakiem, bursztynowym życia szlakiem. Bursztynowe twoje oczy. Wiatr nam deszczem rzęsy zmoczył. Bursztynowe twoje oczy. Wiatr nas deszczem zauroczył. Bursztynowe twoje oczy. Wiatr nam deszczem rzęsy zmoczył. Bursztynowe twoje oczy. Wiatr nas deszczem zauroczył.
Pani znów dziwi się, że mam twarz jak martwy step. W oczach mam błyski złe. Wywiad znów nie uda się. Pani dziś sprawia ból.
Czoło me z gradowych chmur.
Dzień dobry, Kujawsko Pomorskie na rowery.
Szorstki głos
Ostatnia edycja finałowa w Toruniu.
i ogólny chłód,
Powiedz, jak masz na imię pierw.
Kinga.
Kinga z Torunia pewno.
Z Janowca Wielkopolskiego.
jakbym miał
Janowiec, miło mi, gdzie to jest?
pod
Powiedz.
Za Żninem pod Gnieznem.
Za Żninem, czyli w Żninie też byłaś na Kujawsko-Pomorskich, nie?
Nie, też nasz pierwszy raz.
Aha, fajnie, jak wrażenia na sam początek?
No dobra, super.
Pogoda już idzie dobra. Co, Kinga?
No ważne, że nie pada, tak.
W ilu przyjechaliście?
4.
We czterech. Czym?
Tak, samochodami.
Aha, tu dojechaliście, także miłego powodzenia. Cześć, Kinga.
Wzajemnie, cześć!
Pani znów dziwi się,
Witam serdecznie, Kujawsko Pomorskie na rowery.
że mam dwa.
Powiedz, jak masz na imię?
Hania.
Hania, skąd jesteś?
Tak, z Torunia.
Z Torunia, jak wrażenia?
Super, pozytywne.
Jak podjazd podszedł, powiedz, górka?
Elegancka, dałam radę, tak, dałam radę, tak, też dałam radę.
Pokonałaś? Córunia pokonała? Fajnie, cieszę się.
<laughs> Dzięki.
Do zobaczenia, jedź ostrożnie. Numer 265, Kujawsko Pomorskie na rowery, a na imię mam Litka z Torunia.
Litka. Torunia.
Bardzo się cieszę, jak wrażenia pierwsze, pomimo deszczu, a jest już ładnie.
Tak, bardzo fajnie.
Litka, jak czekałaś na ten rajdzik?
Tak, długo.
Powiedz, jak u ciebie z jazdą rowerową? Jeździsz?
Tak.
Dużo?
Nie, tak.
Ale lubisz, polubiasz.
Tak, ale lubię, oczywiście, że lubię. Tak.
Litka, szerokiej drogi, uważaj, jedź tu ostrożnie, bo tu jest wąsko.
Dziękuję wzajemnie.
Także papa i do zobaczenia. Witam serdecznie, Kazimierz, przedstawiciel przede wszystkim Bydgoszczy, rowerowej brzozy przede wszystkim.
I rowerowej brzozy, tak.
Kaziu, dziś numeru 13 nie masz.
Przede wszystkim.
Powiedz, jaki masz numer?
Nie mam 13, nie mam numeru 13, ponieważ ja otrzymuję ten numer na naszych imprezach już organizowanych przez rowerową.
Nie szło załatwić. Czyli można powiedzieć po znajomości.
Po znajomości, można tak nazwać.
Haha!
W tej chwili, w dniu dzisiejszym mam numer 42. Też jest, nie jest tak fajny numer, bo myślałem, że będę miał większy numer, większy, jeśli chodzi o ten, bo późno się zapisywałem, ale otrzymałem numer 42.
Nie jest źle. Kaziu, powiedz mi, skąd wiedziałeś, że w Toruniu to właśnie jest ten rajd kujawsko? Bo ja ciebie się nie spodziewałem, tak ci powiem szczerze.
Ja śledzę imprezy rowerowe w internecie i z internetu.
Aha. I oczywiście przyjechaliście, wiem, na kołach.
Na kołach, tak.
Na kołach, no.
Z Bydgoszczy, w grupie pięcioosobowej.
Fajnie, pozdrawiam ciebie.
Dziękuję. I
Moją kiełbasę dostaniesz za to, że przyjechałeś na kołach. No i pozdrawiam rowerową brzozę przede wszystkim.
przede wszystkim i ojca dyrektora imprez.
No i króla rowerowej brzozy, ojca dyrektora Zbigniewa Wiśniewskiego. Trzymaj się.
Dziękuję, cześć, cześć, cześć.
Cześć!
Witam Cię serdecznie na finałowym rajdzie Kujawsko-Pomorskie na rowery.
Witam.
Czyli pierwsza uwaga, za nisko siodło masz. Człowieku, męczy się, rower czy jest? Syna po przyjęciu czy czyj? Twój. To sobie podnieś siodełko, będzie ci lepiej jechać.
Mój.
Powiedz, jak wrażenia dzisiaj?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Z obciążeniem ciężko było pod tą jedną górkę, ale ogólnie jest ok.
Z obciążeniem. Ale co, podjechałeś czy nie?
Podjechałem.
Fajnie, jak masz na imię?
Dawid.
I syn?
Igor.
Z Torunia.
Tak jest.
Trzymajcie się, cześć.
Na razie.
Widzę Kujawsko-Pomorskie na rowery. Wy chyba rodzinnie razem, tak? I co?
Tak, razem rodzinnie.
Tata ciągnie ten bagaż, wózek, a nie, to już jest rower.
Tak, rower.
Jak masz na imię?
Aneta?
Anetka, jak wrażenia dzisiaj?
Super, bardzo się cieszę. Cieszę się, że pogoda nam dopisuje.
No fajnie, ale nie przestraszyła ciebie?
Nie, ja jestem twarda.
Anetka z Torunia, tak?
Ciechocinka.
O, Ciechocinka, miło mi. Pozdrawiam Ciechocinek, cześć. I mamy tu Władzia, witam Cię Władziu na rajdzie Kujawsko-Pomorskie na rowery.
Czołem, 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 czołem. Jest okej, trzeci raz jadę.
Dyrektor sklepu, profesjonalista, że tak powiem, z odżywkami. Jeżeli ktoś chce mieć kondycję na rowerach, to tylko do Władka. Na ulicy jakiej? Powiedz, Władziu.
Podmur na 69.
Wszystko. Władziu, jak wrażenia? Jak wrażenia?
Trzeci raz jadę, pierwszy powiem, do końca jechaliśmy.
Aha, tak.
Pierwszy. I z Jankiem i trzeci raz czasem. Ja do Michała spaceruję.
Czyli jesteś zadowolony?
Jest okej.
Jedziesz bezpiecznie?
Bezpiecznie.
Z kim przyjechałeś? Z grupą Carbon Team Toruń.
Dokładnie.
Jak zwykle, także Władziu, powodzenia, trzymaj się, cześć.
I tak trzymać, i tak trzymać. Najlepszego.
Zadowolona jesteś, powiedz, cieszysz się, że dzisiaj? Jak nie przestraszyła ciebie pogoda?
Nie, absolutnie.
Skąd jesteś? I masz na imię? I rowerem jeżdżę. Ile lat? Powiedz. Sporo, widać to już po tobie. Trzymaj się, Urszula, jedź ostrożnie, bo tu widzisz, jak jest ciasno, żeby dojechać, tak. Dostaniesz, wszystko będzie. Czyny obładowane plecakami.
Druga kawa, drugi serwis mamy. <laughs> Druga kawa.
O, no to, no fajnie, no to ja muszę z wami jechać.
No nie, no to my liczymy.
No, skąd jesteście?
No. Ja z Torunia.
Z Torunia, jak masz na imię?
Irena.
Irenka i...
Szubin, Dorota.
Z Szubina, a kto cię tu przyciągnął, powiedz.
No mąż mnie przyciągnął.
No fajnie, cieszę się. Jak długo na rowerach jeździcie, powiedzcie.
Oho, ho.
O, fajnie, no to ładnie, widzę.
Ja do pracy.
Z Discovery jesteś, wszystko Discovery.
To też jest mężem.
Uwaga, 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 bo tu i szaleńcy też jeżdżą. Jak wrażenia dzisiaj, podoba się?
Fajnie.
Na rajdach bierzecie udział rowerowych?
No w Żninie byliśmy niedawno, właśnie tak.
Byliście w Żninie, też byłem w Żninie.
I tam nam się spodobało.
Fajnie. I tu na finał, przyszliście tu na finał. Także się cieszę, trzymajcie się, pa. Witam serdecznie, tam piszę, uwaga, dziadek emeryt, ty mi tak na dziadka emeryta nie wyglądasz, bo widzę, że sobie radzisz dobrze.
Ty, babcia to moja wnuczka.
Co tak szybko kręcisz? Zmień sobie, po co?
A po co? Nogi muszę rozgrzać.
Ach, rozgrzać musisz się.
150, 120, a dzisiaj to batery
Aha. Skąd jesteś? Ze Żnina, na imię jak masz?
Adam.
Adam, to was więcej ze Żnina.
Więcej, więcej.
W Żninie też jechałeś?
Cała rodzina moja.
W Żninie też jechałeś?
Jechałem też.
Fajnie, trzymaj się, powodzenia.
No, ale emeryt górnik.
Koniec. Węgla trochę załatw mi.
Nie mogę patrzeć na niego.
Aha, ja wierzę ci, cześć. Cześć, cześć. Witam Karolinkę z Torunia.
A dzień dobry.
Karolinka, powiedz, jak wrażenia? Bo ty u ciebie, czy deszcz pada, czy śnieg, jak ważne, że na rowerze jedziesz.
Bardzo fajnie. Mrozy, tak, tak.
Tak, to już jest u ciebie uśmiech.
Nosa chłodem.
Aha.
<laughs> Nosa chłodem, ale jest bardzo przyjemnie.
<laughs> Na jakim byłaś jeszcze tym rajdzie z Kujawsko-Pomorskich?
Holi i Włocławku.
I w Włocławku byłaś.
Tak, tak. Do Żnina niestety.
Czyli dostaniesz, czyli moją porcję dostaniesz, bo ty jesteś wyjeżdżona już. A Janusz, powiedz, jak tobie dzisiaj jest?
Zimno.
Zimno! To trzeba kręcić, chłopie, a nie jedziesz jak na majówkę.
A zioło.
No musisz tam wymienić tego faceta w tej pomarańczowej koszulce.
No dobra, no dobra, cześć.
Polecimy.
Pozdrawiam was, pa pa.
Dziękujemy, pa!
Wolna to ty prawo mi dajesz. Ola, powiedz, jak wrażenia dzisiaj?
Ciężkie.
Na rajdzie ciężko ci, co?
Ciężkie. Bardzo.
No, trzeba więcej jeździć, pamiętaj.
Ale trzeba mieć zawsze tę.
Ale dasz radę, powiedz, jak pod
Nie! Bo dętki nie mam.
górkę podjechałaś?
Podjechałam się tak.
No, masz szczęście.
Uwaga, karetka.
Bo co?
Dziadek, dawaj, dawaj!
Damy radę.
Pani znów dziwi się, że mam twarz jak martwy step. W oczach mam błyski złe. Wywiad znów nie uda się.
Pani dziś sprawia ból, czoło me z gradowych chmur, szorstki głos i ogólny chłód, jakbym miał pod skórą lód. Ten typ tak ma, ten typ tak ma, może ten lód to tylko cienka gra. Kto to wie, ten typ tak ma, tak musi mieć, więc nie każ mi wolności bronić swej. Pani ma 100 dobrych rad, jak mam żyć, by nie być sam. Drażni mnie pani wzrok, widzę w nim
Jak już wcześniej wspominałem, dzisiaj papierów, ale mam informację, że jesteśmy peloton mocno rozciągnięty, także czekamy serdecznie na naszego docelową Barbarte
przylądek horn. Ten typ tak ma, ten typ tak ma, może ten horn to tylko taka gra, taka gra, taka gra.
starcie
Ten typ tak ma, ten typ tak ma, tak musi mieć, tak musi mieć, więc nie każ mi wolności burzyć twej. Nie każ mi, nie każ mi.
aktywności fizycznej, jeśli chodzi o rowery, jeśli chodzi o kolarstwo, jeśli chodzi o turystykę rowerową. Także
Ten typ tak ma, ten typ tak ma, ten typ tak ma, może ten lód to tylko cienka gra.
Dobry punkty dla pań.
Przede wszystkim smacznego, powiedz, jak rajd?
No dobrze.
Jak poszło ci te kilometry?
Bez problemowo.
Już przyjechałaś kiedyś tyle?
Chyba nie.
Nie. Ciężko było?
Średnio.
Średnio, ale zadowolona jesteś?
Bardzo.
Za rok będziesz?
Będę.
Masz na imię?
Zuzia.
Skąd?
Z Torunia.
Trzymaj się, pa.
Do widzenia.
Kaziulek.
Dziękuję.
Słuchaj, jak wrażenia po rajdzie?
Super. Jestem naprawdę zadowolony i z pogody, i z organizacji rajdu, z medalu szczególnie, bo ja jestem kolekcjonerem
Jeszcze jedna informacja techniczna, bo
Czyli zbierasz
medali.
także
Zbieram.
blachy, wieszasz na ścianę.
skorzystać z toalety.
No na ścianę nie, ale mam swoje miejsce,
Należy się, tak.
Taka
Mhm.
gdzie
możliwość jest.
Gdzie powinno być?
Także zapewniona jest, przewidziana.
powinno, gdzie jest kolekcja złożona moja.
Czyli rajd uważasz za udany.
Należy udać się do szkoły
Bardzo udany.
Fajnie.
No, bardzo udany, a szczególnie, że jestem pierwszy raz, mam odczucie takie, że organizator spełnił swoje zadanie.
leśnej. Tam jest możliwość skorzystania z toalety.
Zadanie i dopiął wszystko na ostatni guzik.
Organizatorzy, czyli Urząd Marszałkowski
Na ostatni guzik.
Był to Kazimierz z
Tak. A
Województwa
rowerowej Brzozy.
w ogóle to pozdrawiam organizatorów z Torunia i z Rowerowej Brzozy.
Kujawsko-Pomorskiego, zadbali o wszystko, o to, by była dobra pogoda.
Są pozdrowieni, cześć Kaziu i zapraszamy za rok.
Dziękuję.
Cześć.
Skorzystać z posiłku.
W oczach mam
Panie Ela i Mirka wydają kiełbaski, wydają także pieczywo, również napoje.
błyski złe. Wywiad znów nie uda się.
Wiadomo, bo przecież zwycięzców dzisiaj nie
I powiedz mi, jak wrażenia dzisiaj?
Pani dziś
Bardzo fajne.
Ciężko ci było, widzę, bo ty jako jeden, we trzech jechaliście.
Ale ciężko, ale nie pomagali mi, naprawdę.
Kujawsko-Pomorskiego.
Pomagali ci, tam na piachach jak?
Tak, tak.
Miałeś problemy trochę?
Którzy dopiero teraz wpadają na metę, kończą naszą
Nie, droga fajna. Potem to już
Fajnie.
dzisiejszą wspólną zabawę.
rekreacja, zresztą całą drogę rekreacja.
Czyli ogólnie jesteś zadowolony.
Przypominam, że należą się
Zadowolony, tak.
Jak masz na imię?
Marek.
Marek z Torunia pewno?
Państwu pamiątkowe
Torunia, tak.
Za rok będzie z nami?
medale, które świadczyć
Będę z wami.
Powodzenia, cześć.
będą i dziś, i jutro, i w
A to maleństwo jak ma na imię?
Marysia.
następnych miesiącach, w latach.
Marysia?
I Franek.
Cześć Marysia, też będziesz na rowerze jeździć, nie?
Wspólnie
Jeździ, jeździ.
Trzymaj się.
bawili
Apetyt dopisuję.
Tylko cienka gra.
Jak było, jakie wrażenia?
Kto to wie, ten typ tak ma,
Podobało się? Daliście radę? Jak było? Powiedz, jak masz na imię?
tak musi mieć.
Z pieskiem było?
Więc nie każ mi wolności broni swej.
Aha, dojechał. Ale na rowerze czy jak? A, samochodzikiem. Jak masz na imię? Z Torunia, powodzenia, cześć.
Pani ma 100 dobrych rad, jak mam żyć, by nie być.